Jak ône te ludzie brudzōm, to ôpadajo rynce. Jak pracujo, brudzō, jak nocujo, brudzō, jak sie nudzō, brudzō nojwiyncyj. Jak ône te ludzie wstydu niy majo, że tyż na mnie ôglōndać to padło. Po hotelach sie gzo, pornografiã uprawiajo. Ja wiym wszystko, do mnie idzie każde jedne prześcieradło. Jak ône te ludzie, kiedy robiōm ze sobōm koniec, te rōżne ludzie niy pomyślōm nawet, tylko żyły sobie ciach i zadowolōne. A to potym wszystko na mokro musi być szorowane, na sucho niy pōjdzie. Ja wszystko robię i tera powiym, że wszystko złe, co na świecie jest, to jest dlatego, że ludzie nie sprzątają po sobie.